Cześć! Czy wiecie, że w 2011 roku Logitech zaprezentował swoją pierwszą klawiaturę zasilaną światłem? Model K750 mógł pochwalić się wbudowanym panelem solarnym, aplikacją do mierzenia poziomu światła oraz wbudowaną baterią, pozwalającą na ciągłą pracę urządzenia do 3 miesięcy bez dostępu do źródła światła. Od tego momentu minęło prawie 10 lat, a dzisiaj Logitech prezentuje swoją nową klawiaturę K980, czyli Signature Slim Solar Plus. Urządzenie to ma za zadanie wypełnić lukę profesjonalnych urządzeń biurowych producenta, zachowując przystępne parametry, oferując w zamian wiele nowych rozwiązań technologicznych. Przede wszystkim urządzenie to jest w pełni bezprzewodowe, posiada rozbudowane oprogramowanie oraz może pochwalić się bardzo wydajnym panelem solarnym. Model przedpremierowy otrzymałem na testy od agencji Mindspot Communication and Media, oficjalnego przedstawiciela marki Logitech w Polsce, za co gorąco dziękuję. Zajmijmy się więc wrażeniami z użytkowania. Zapraszam! Urządzenie od nowości znajduje się w kartonowym opakowaniu, które na wewnętrznych ściankach posiada graficzną instrukcję obsługi i poradnik użytkowania. W skład zestawu wchodzi także dokumentacja w postaci karty gwarancyjnej, notki bezpieczeństwa oraz wzmiankę na temat bezpiecznej utylizacji wbudowanej baterii. Klawiatura od nowości przechowywana jest w biodegradalnym etui pełniącym funkcję zabezpieczającą, ale i estetyczną. Model ten charakteryzuje się bardzo prostą budową. Konstrukcyjnie klawiatura przypomina większość dostępnych na rynku modeli, ale wyróżnia ją przede wszystkim podłużny panel solarny ulokowany w górnej części urządzenia. Dodatkowo klawiatura została wyposażona w szereg klawiszy funkcyjnych, umożliwiających wywoływanie określonych funkcji systemowych oraz programów zewnętrznych. W prawym górnym rogu znajduje się dioda stanu urządzenia. Z tyłu natomiast ulokowano suwak zasilania. Klawiatura znajduje swoje oparcie na mocno wysuniętej nóżce, umożliwiając uzyskanie kąta nachylenia w okolicach 10%. Klawiatura ta jest urządzeniem całkowicie bezprzewodowym, korzystającym z protokołu Bluetooth Low Energy. Także jedyną formą sparowania się z tą klawiaturą jest ta łączność bezprzewodowa. Samo sparowanie z urządzeniem jest bardzo proste. Wystarczy przestawić suwak zasilania na klawiaturze i sparować ją z komputerem. Model ten jest zresztą kompatybilny z systemem Windows, macOS, ChromeOS, Linux, iOS czy Androidem.
Klawiatura działa pod kontrolą dedykowanego oprogramowania producenta Logi Options Plus. Aplikacja ta wita użytkownika krótkim wprowadzeniem do funkcjonalności klawiatury, po czym oddaje nam możliwości jej personalizacji. Znajdziemy w niej zakładkę przypisywania klawiszy funkcyjnej w skróty, działania AI lub Smart Actions. Nie zabrakło także funkcji Easy Switch, umożliwiającej przełączanie się między trzema sparowanymi urządzeniami. Aplikacja pozwala również sprawdzić poziom naładowania akumulatora. Oprogramowanie umożliwia także sprawdzenie obecnych warunków oświetleniowych za pomocą panelu solarnego, by określić godne warunki do podładowania wewnętrznego ogniwa. Co ciekawe, zastosowany panel solarny może pracować nie tylko z pomocą światła naturalnego, ale również sztucznego. Daje to ogromne pole do popisu, gdy pracujemy na przykład w biurze. Wbudowane ogniwo może pochwalić się bardzo dobrą wydajnością i długim czasem pracy. Jej pojemność pozwoli nam nawet na kilkanaście tygodni ciągłej pracy, a przy dobrym oświetleniu wręcz nieskończoną ilość dni. W tym miejscu warto zaznaczyć, że producent deklaruje żywotność baterii do 10 lat, więc może zdążymy na premierę kolejnej generacji. Klawisze nie zostały jakoś przesadnie wytłumione, ale też nie wyróżniają się swoim hałasem. 10 lat od poprzedniej generacji klawiatury solarnej pozwoliło producentowi na poszerzenie funkcjonalności i ujednolicenie jakości konstrukcyjnej. Klawiatura może pochwalić się świetną ergonomią pracy, wygodą użytkowania i panelem solarnym, który dzięki swojej funkcjonalności posłuży nam bardzo, ale to bardzo długo. Osobiście nie znalazłem w niej żadnych rażących wad, choć trzeba dopowiedzieć, że pracowałem na oprogramowaniu przedpremierowym, więc może po premierze producent dorzuci kilka nowych funkcjonalności. Serdecznie dziękuję, że dotrwaliście do końca tej przedpremierowej recenzji klawiatury K980 od Logitech. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie kciuka w górę. Sekcja komentarzy czeka na Wasze wrażenia. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście tego kanału, gorąco do tego polecam, gdyż pozwala mi się to rozwijać. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a tam jeszcze jedna przedpremiera. Cześć!